Tor Modlin to obiekt sportowo-szkoleniowy położony w okolicach podwarszawskiego lotniska. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku odbywa się tam Puchar Toru Modlin, który jest organizowany przy współpracy z Moto Autoklubem. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku kalendarz cyklu zakłada cztery rundy, a relacje z nich będzie można obejrzeć na antenie Motowizji. Nowością w regulaminie na ten rok jest stworzenie kilku dodatkowych klasyfikacji poza klasami pojemnościowymi. Są to klasyfikacje F W D, w której rywalizują samochody z napędem na przednią oś, oraz Stock, zrzeszającej samochody całkowicie seryjne. Nowością jest także klasyfikacja G R Cup, w której rywalizacja odbywa się w całkowicie seryjnych Toyotach G R Yaris. Inauguracyjna runda odbyła się trzydziestego kwietnia i zebrała na liście zgłoszeń dziewięćdziesięciu sześciu kierowców. Pierwsza trójka zeszłorocznej klasyfikacji generalnej pojawiła się na starcie w komplecie, ale przesiadka triumfatora sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego Michała Godusławskiego do B M W trzysta osiemnaście i S z pewnością wykluczyła go z walki o czołowe lokaty poza klasą. Ubiegłoroczny wicemistrz Szymon Bryk w Toyocie G R Yaris pewnie wygrał pierwszą próbę. Drugie miejsce ze stratą niespełna trzech sekund zajął kierowca Renault Megane Arkadiusz Kubiak. Drugi wicemistrz sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego Paweł Budzik ponownie wystartował Mitsubishi Lancerem Evolution dziewięć i na pierwszej próbie był wolniejszy od drugiego Kubiaka o dwadzieścia sześć setnych sekundy. Pierwszy za podium był Piotr Dzięgielewski w Renault Megane, tracący do trzeciego miejsca jedną i dwadzieścia siedem setnych sekundy, a piąte miejsce przypadło Michałowi Borsukowi, który w tym roku zasiadł za kierownicą Forda Focusa R S, znanego już na modlińskich asfaltach dzięki startom Marcina Lipskiego. Jego strata do czwartego miejsca wyniosła siedemdziesiąt siedem setnych sekundy. Druga próba nie przyniosła zmian na podium, kierowcy dojechali bowiem w identycznej kolejności jak w poprzednim przejeździe. Ponownie pierwszy był Szymon Bryk, który był szybszy od Arkadiusza Kubiaka o nieco ponad dwie sekundy i zwiększył swoją przewagę do niespełna pięciu sekund. Trzeci ponownie był Paweł Budzik ze stratą kolejnych dwóch i dwudziestu ośmiu setnych sekundy.
Ponownie czwarty był Piotr Dzięgielewski w Renault Megane, wolniejszy od kierowcy Mitsubishi Lancera o osiemdziesiąt sześć setnych sekundy. Pierwszą piątkę uzupełnił Szymon Grodzki w Toyocie G R Yaris, którego strata do czwartego miejsca wyniosła niemal trzy sekundy. Trzecia próba okazała się pechowa dla Toyoty Szymona Bryka. Silnik w jego G R Yarisie nie wytrzymał nadmiaru mocy, co zakończyło się małym pożarem. Awaria wykluczyła dwudziestojednolatka z dalszej rywalizacji. Arkadiusz Kubiak poprawił swój wynik z drugiej próby o niecałe pół sekundy i oczywiście wskoczył na fotel lidera. Pierwszy raz na podium uplasował się Piotr Dzięgielewski, wolniejszy od Arkadiusza Kubiaka o nieco ponad półtorej sekundy. Wynik pozwolił na awans na drugie miejsce w klasyfikacji generalnej imprezy. Ponownie trzeci do mety dojechał Paweł Budzik, a jego strata do drugiego miejsca wyniosła niecałe półtorej sekundy. Po próbie numer trzy pozostał na trzecim miejscu. Czwarte i piąte miejsca przypadły kierowcom G R Yarisów, Szymonowi Grodzkiemu i Marcinowi Jaskulskiemu. Jak zwykle po trzech próbach organizator zmienił kierunek jazdy na odcinku i lekko zmodyfikował trasę. Zmiana nie wpłynęła na jazdę Arkadiusza Kubiaka, który ponownie był najszybszy i umocnił się na pierwszym miejscu w klasyfikacji generalnej, budując przy tym dosyć bezpieczną przewagę. Odwrócenie kierunku jazdy okazało się dobre dla Pawła Budzika, który pierwszy raz ukończył próbę na drugim miejscu, tracąc do kierowcy Renault sześć i sześćdziesiąt jeden setnych sekundy. Przewaga lidera wynosząca po czterech odcinkach prawie piętnaście sekund wydawała się bezpieczna, ale niecała sekunda rozdzielająca Pawła Budzika od Piotra Dzięgielewskiego oznaczała dla nich walkę do ostatniego metra. Podium uzupełnił Piotr Dzięgielewski, tracący do Pawła Budzika nieco ponad sekundę. Szymon Grodzki ponownie był czwarty i stracił do podium dziewięć dziesiątych sekundy, a piąty ponownie był Marcin Jaskulski, wolniejszy o dwie i sześćdziesiąt cztery setne sekundy. Organizator planował przejazd sześciu odcinków specjalnych, po trzy razy w obu kierunkach. Jednak w związku ze zbliżającym się deszczem i brakiem u wielu zawodników opon na mokrą nawierzchnię, dyrektor zawodów podjął decyzję o zakończeniu rywalizacji po pięciu próbach. Ostatni odcinek zawsze stanowi Power Stage. Zdobywcy pierwszych pięciu miejsc na piątej próbie zdobywają zatem dodatkowe punkty do klasyfikacji sezonowej.
Największą liczbę punktów zabrał do domu Piotr Dzięgielewski. Najszybszy co prawda ponownie był Arkadiusz Kubiak, ale pięciosekundowa kara za potrącenie słupka zepchnęła go na drugie miejsce. Świetny przejazd spowodował, że wynik z karą był gorszy od czasu Piotra Dzięgielewskiego o jedyną jedną dziesiątą sekundy. Podium na Power Stage zamknął Paweł Budzik, tracąc dwie i pięćdziesiąt dwie setne sekundy. Kierowca Mitsubishi spadł na trzecie miejsce na koniec dnia, ustępując drugiego miejsca zwycięzcy Power Stage'a. Kolejny raz pierwszy za podium dojechał Szymon Grodzki. Bardzo dobry przejazd zaliczył triumfator Pucharu Toru Modlin dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Michał Godusławski, który stracił do kierowcy G R Yarisa jedynie jedną setną sekundy i przy okazji zdobył jeden punkt do klasyfikacji sezonowej w klasyfikacji generalnej. Pierwsza runda Pucharu Toru Modlin zakończyła się zwycięstwem Arkadiusza Kubiaka w Renault Megane. Ostatecznie drugi w imprezie był kolejny kierowca Renault Megane Piotr Dzięgielewski, wolniejszy przez cały dzień o trzynaście i dziewięć dziesiątych sekundy. Paweł Budzik zajął ostatecznie trzecie miejsce, tracąc na pięciu próbach łącznie dwie i czternaście setnych sekundy do drugiego miejsca. Czwarte miejsce po całym dniu przypadło Szymonowi Grodzkiemu, a pierwszą piątkę zamknął Marcin Jaskulski. Czołową dziesiątkę uzupełnili Łukasz Wojtaszek w Renault Megane, Aleksander Zaręba w Toyocie G R Yaris, Robert Liwiński w Mitsubishi Lancerze Evolution dziesięć, Mikołaj Mielcarz w B M W trzysta dwadzieścia pięć, który przy okazji wygrał klasyfikację aut z napędem na tylną oś, oraz Bogusław Kluge pilotowany przez Kamę Nienałtowską. Oczywiście rywalizacja odbywała się również w klasach pojemnościowych, a jej wyniki prezentowały się następująco. Klasa pierwsza zebrała siedmiu kierowców rywalizujących w samochodach o pojemności poniżej tysiąca stu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Absolutnie bezkonkurencyjny okazał się Rafał Ochocki w Fiacie Seicento, który wygrał wszystkie odcinki i zakończył dzień z przewagą niecałych czterdziestu sekund nad drugim Waldemarem Niezabitowskim w Nissanie Micra. Trzecie miejsce przypadło Paulinie Niezabitowskiej w tym samym Nissanie, wolniejszej o nieco ponad dwadzieścia sekund.
W klasie drugiej do rywalizacji przystąpiło dziewięciu zawodników w autach o pojemności od tysiąca stu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych do tysiąca czterystu. Dzień minął pod znakiem walki Pawła Bilickiego w Fiacie Seicento z Mateuszem Kornatowskim w Fiacie Cinquecento. Ostatecznie szybszy okazał się mistrz klasy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zwycięzca Power Stage'a Paweł Bilicki, a strata Mateusza Kornatowskiego wyniosła niecałe pięć sekund. Kolejnych dziesięć sekund potrzebował Tomasz Wolak w Fiacie Cinquecento. W klasie trzeciej wystartowało dwunastu zawodników w samochodach o pojemności do tysiąca sześciuset centymetrów sześciennych. Co prawda klasa zrzesza samochody wszystkich marek, ale została ona zdominowana przez Hondę Civic. Cała pierwsza piątka klasy korzystała z tych samochodów. Najlepsze tempo przez cały dzień prezentował Radosław Gaworski. Pewnie wygrał cztery próby i tylko przejazd pierwszej, choć najszybszy, obciążony został karą za potrącenie słupka. Przez cały dzień stabilne drugie miejsce utrzymywał Piotr Głowacki, wolniejszy od zwycięzcy o niecałe pół minuty. Do końca czwartej próby podium uzupełniała Agnieszka Korzeniowska, ale świetny przejazd Power Stage'a ostatecznie zapewnił trzecie miejsce Michałowi Paprockiemu. Do rywalizacji w klasie czwartej przystąpiło czternastu zawodników w samochodach o pojemności silnika poniżej dwóch litrów. Chociaż zwycięzców prób było czterech, to niestety wyniki zostały ustalone nie tylko przez tempo na odcinku, ale też przez awarię. Ostatecznie na pierwszym stopniu podium stanął Bartosz Kwaśny w B M W trzysta osiemnaście.
Grzegorz Klimczyk, słabszy o sześć i pół sekundy wynik, wystarczył tylko na drugie miejsce na koniec dnia. Trzecie miejsce przypadło Mariuszowi Kotyni w kolejnym B M W trzysta osiemnaście, wolniejszy od kierowcy Hondy o osiemnaście sekund. W klasie piątej zawodnicy rywalizują w samochodach z napędem na jedną dowolną oś i silnikami o pojemności powyżej dwóch litrów. Od dawna w Modlinie klasa ta jest zdominowana przez Renault Megane drugiej generacji i nie inaczej było tym razem. Oczywiście klasa padła łupem zwycięzcy klasyfikacji generalnej Arkadiusza Kubiaka. Drugie miejsce zajął drugi w generalce Piotr Dzięgielewski ze stratą niecałych czternastu sekund, a trzecie Łukasz Wojtaszek, wolniejszy o niespełna czterdzieści sekund.
E, No w klasie ścigam się od dawna z Arkiem Kubiakiem, który ma, który jest trochę lepszym kierowcą, ma lepszy samochód, ale tam staram się go podgryzać, no i dzisiaj było blisko, ale niestety znowu drugi. Ale ma, jest plan, żeby, żeby, żeby go gdzieś dogonić.
W klasie szóstej na liście startowej zobaczyliśmy aż dziewiętnastu kierowców w samochodach o pojemności silnika powyżej dwóch litrów i napędzie na obie osie. Chociaż najpopularniejszym autem w klasie jest Toyota G R Yaris, to zwycięzca klasy wystartował w wysłużonym Mitsubishi Lancerze Evo dziewięć. Paweł Budzik wygrał trzy odcinki, w tym Power Stage, i dwukrotnie był drugi, przegrywając próbę jedynie z Szymonem Brykiem, którego z rywalizacji wykluczyła awaria jego Yarisa. Drugie miejsce w klasie zajął wolniejszy o dwadzieścia jeden sekund Szymon Grodzki, a trzeci Marcin Jaskulski stracił do poprzednika jedyne dwie i sześćdziesiąt dziewięć setnych sekundy.
W klasyfikacji pań, zgodnie z przewidywaniami, najszybsza była Agnieszka Korzeniowska w Hondzie Civic. Druga była Paulina Niezabitowska w Nissanie Micra, a trzecia Zuzanna Lewandowska w Fordzie Fiesta. Do końca trzeciej próby regularnie druga do mety dojeżdżała Maria Przybysz, ale trudów zawodów nie wytrzymała skrzynia biegów w jej Peugeocie i została ona zmuszona do wycofania się. W klasie gość zobaczyliśmy tylko dwóch zawodników z licencją. Wygrał Arek Tyc w całkowicie seryjnym G R Yarisie, a drugie miejsce zajął Karol Dąbrowicki w Peugeocie dwieście sześć R C. W klasyfikacji R W D rywalizują samochody z napędem na tylną oś, niezależnie od marki i pojemności, chociaż klasa oczywiście zdominowana jest przez samochody z Bawarii. Zwycięzcą okazał się Mikołaj Mielcarz. Marcin Drozda w nowszej generacji B M W serii trzy był wolniejszy przez cały dzień o dziewięć i pół sekundy, a podium uzupełnił Jacek Szozda ze stratą ośmiu sekund.
Tak, no w związku z tym, że dzisiaj naprawdę do, dopisali uczestnicy, to konkurencji chyba było prawie dwadzieścia samochodów tylnonapędowych i naprawdę bardzo, bardzo mocna konkurencja. Super.
W tym roku pojawiła się nowa klasyfikacja zrzeszająca zawodników w samochodach z napędem na przednią oś. Klasyfikacja pierwszej czwórki wyglądała identycznie jak w klasie piątej. Wygrał Arkadiusz Kubiak, drugi był Piotr Dzięgielewski, a trzeci Łukasz Wojtaszek.
Aby zachęcić posiadaczy całkowicie seryjnych aut do rywalizacji, w tym roku organizator powołał do rywalizacji klasę Stock. Zrzesza ona zawodników w całkowicie seryjnych samochodach bez względu na pojemność, ale z napędem na jedną oś. Dzień zakończył się zwycięstwem Karola Zaluskiego, pilotowanego przez Marcina Markowicza w Renault Megane. Drugie miejsce zajął Karol Król, pilotowany przez Katarzynę Król w Hyundaiu i trzydzieści N, a podium uzupełnił Tomasz Ryznar w pięknym Chevrolecie Corvette. Kolejną nowością jest pojawienie się klasy G R Cup, zrzeszające całkowicie seryjne Toyoty G R Yaris. Zwycięzcą okazał się reprezentant klasy gość, Arek Tyc. Drugie miejsce zajęli Sebastian Lewandowski z Bożeną Puchalską, a podium uzupełnił Kamil Florczak. W trakcie Pucharu Toru Modlin poza rywalizacją można obserwować też przejazdy pokazowe młodych zawodników, którzy są zbyt młodzi, aby posiadać prawo jazdy. Chociaż ich przejazdy nie są objęte typową rywalizacją, to udało nam się dotrzeć do nieoficjalnych wyników. Najszybszym juniorem okazał się Piotr Orcholski w Toyocie G R Yaris. Gdyby jego wynik był liczony w klasyfikacji generalnej, zająłby on drugie miejsce, a jego strata do zwycięzcy wyniosłaby jedynie dwie sekundy. Nieoficjalne drugie miejsce wśród juniorów zajął Mateusz Przychocki w Renault Clio, a trzecie Oskar Pyra w Subaru Imprezie. Dziękujemy za wspólne obejrzenie relacji i już teraz zapraszamy do Modlina pierwszego czerwca na drugą rundę Pucharu Toru Modlin, z której relacja również pojawi się na antenie Motowizji.